Ruszyły. Równy start, ale na prowadzeniu jest Emarilla. Jockey Tomasz Dul rozgląda się, nie ma chętnych, by wyjść na czele. Zdecydował się Ferton, ale nadal prowadzi Emarilla. Emarilla na drugiej pozycji idzie Egzonera, Ferton, z tyłu Nemo i Elandra. Utrzymuje prowadzenie Emarilla. Na drugiej pozycji galopuje Egzonera. Trzecia jest Kwestura razem z Flauszem, Fertonem i z tyłu na dwóch ostatnich miejscach galopuje Elandra i Nemo. Emarilla. Emarilla. W jednej linii galopują Flausz i Ferton. Słabnie chyba Egzonera, do przodu przesuwa się Nemo. Ale Nemo jednak w dalszym ciągu jest ostatni. Emarilla przed Flauszem. Emarilla, Flausz. Idzie dużym kołem Nemo. Jest tam także Elandra. Na ostatnie miejsce odpada Ferton. Emarilla przy kanacie. Emarilla idzie lekko, mocno wysyłany na drugiej pozycji Flausz, do którego dochodzi Elandra. Emarilla, Emarilla, Flausz, Elandra i polem Nemo. Emarilla, ale dobrze idzie Elandra. Elandra, Elandra z Emarillą. Elandra jest pierwsza, Elandra, Emarilla. Elandra, Emarilla. Elandra, Elandra, Emarilla i Nemo. Elandra, na drugie miejsce wychodzi Nemo. Elandra, Nemo, Emarilla. Elandra, Elandra, Elandra. Jeszcze Nemo będzie atakował Elandrę, chyba już nie da rady. Elandra, Nemo i Emarilla. Elandra, Nemo, Emarilla. Elandra, Elandra zwycięża na drugiej pozycji. Nemo trzecie miejsce zajmuje Emarilla. Czwarty jest Flausz, piąta Kwestura, szósta Egzonera i ostatnie miejsce zajmuje Ferton.